Chyba zapomniałam o praniu. Przepraszam, nie chciałam.
To była kolekcja sprzed dziesięciu lat. Focha mam i tyle.
No ale z czego ty się tak cieszysz?
Tato mówi, że tak.
Genialne! O nie!
Cześć! Witajcie na naszym kanale Twins Story. Słuchajcie, w naszym domu wydarzyła się katastrofa. Zepsułam taty spodnie i on teraz ma mega focha. Nie wiem, jak sobie z tym poradzić. A zresztą zobaczcie sami, jak ten dzień wyglądał. U nas dzień jak co dzień. Tato ciężko pracuje. Podobno myśli nad czymś wielkim, ale na razie nic nie może zdradzić. Ja natomiast relaksuję się przy swoich codziennych pasjach. Chyba zapomniałam o praniu.
Uh-oh.
O nie! Zobacz!
Oh, no!
Przepraszam, wyprałam je z czerwonymi koszulkami.
Uh-oh.
Nie wiedziałam, że się zafarbują na różowo.
Oh, no!
Jak mogłaś mi to zrobić? To były moje ulubione spodenki.
Przepraszam, nie chciałam.
Uh-oh.
Ulubione? Rzadko cię w nich widywałam.
Bo sobie szanowałem, a ty mi je zniszczyłaś.
Przepraszam, naprawdę. Poszukam w internecie. Może jeszcze gdzieś takie znajdę.
No nie sądzę. To była kolekcja sprzed dziesięciu lat. To był unikat. Takich rzeczy już nie ma.
Y, no ale zobacz, tego prawie nie widać, że są zafarbowane. Ładne takie w różowe kwiatki.
No, jak dla dziewczynki.
Nie przesadzaj. Faceci chodzą w różowym i fajnie wyglądają.
No chodzą, ale nie w kwiatkach.
A hawajskie koszule? Ty będziesz miał hawajskie spodenki.
Nie przekonasz mnie. Jest mi bardzo przykro. Focha mam i tyle.
What's the matter with you?
Kochanie, obrałam ci jabłuszka na dobry humor.
Ja się nadal na ciebie gniewam, ale wezmę te jabłka, żeby się nie zmarnowały.
Ej, o co chodzi? Co mama tak koło ciebie skacze? Za co się gniewasz?
A, bo wiesz co? Mama wyprała moje spodenki i się zafarbowały.
No ale z czego ty się tak cieszysz?
Bo teraz to ma poczucie winy i będzie wspaniałe popołudnie. Już dostałem jabłuszka, a zaraz pewnie przyjdą kolejne smakołyki. Nie czepia się, że nic nie robię. Normalnie żyć, nie umierać.
Ty to się potrafisz ustawić, kle-kle.
Normalnie geniusz ze mnie. Cicho, bo idzie.
Przyniosłam ciasteczka, twoje ulubione.
Nie no, to jest mistrzostwo!
To mówię ci, Bolku, geniusz ze mnie!
Ciekawe, kiedy mama się jednak wkurzy i pogoni cię z tej kanapy, klekle.
No pewnie kiedyś to nastąpi, ale póki co umacniam w mamie poczucie winy, także tych łakoci pewnie jeszcze trochę dostanę.
Farciarz! No widzę, że zjadłeś. Jak nie zjadłeś? Jak dobrze widzę, że zjadłeś. Ja nic z tego nie rozumiem. Nie możesz normalnie powiedzieć, o co ci chodzi? Coś ci się w gardło stało, czy jak? Ja go kompletnie nie rozumiem. Co on znowu wymyśla? Co znowu?
Tato mówi, że chce jeszcze.
Jeszcze czego?
Powiedz mamie, że jeszcze tych ciasteczek.
Wiesz co? Dziecko wciągasz w te swoje głupoty. Nadal jesteś obrażony?
Powiedz mamie, że tak.
Tato mówi, że tak.
Zwariować z tobą można.
Oh no!
Masz tu ciastka, ale nie napychaj się, bo obiad za pół godziny. Co mnie podkusiło, żeby wyprać te spodnie z nowymi koszulkami. Teraz będzie fochy trzaskał przez tydzień.
Oh no!
A wiesz, co dzisiaj na obiad?
No, naleśniki z serem.
Fuj, nie lubię ich. A nie można zrobić mięsa? Jakiś kotlecik, albo wiem, burgera bym zjadł, klekle.
No, ja też! Tylko kasy już nie mam, bo wszystkie oszczędności wydałem na słodycze w tym miesiącu.
A po co ci pieniądze? Rusz głową, przecież masz focha, tak?
No tak!
A mama chce cię przeprosić za zniszczone spodnie.
No, no tak!
No to powiemy jej, że jak kupi burgery, to przestaniesz się gniewać.
Genialne! Tylko wiesz, no ty idź to powiedz, bo coś czuję, że jak ja pójdę, to będą z tego kłopoty.
No coś ty, na pewno się zgodzi i sprawa będzie załatwiona. Poczekaj, załatwię to. Mamo, mamo! Słucham cię, o co chodzi? Wiesz co? Mam pomysł, jak sprawić, żeby tato przestał się gniewać. Naprawdę? Co wymyśliłeś? Ty na obiad robisz naleśniki, tak? No tak, zaraz zaczynam smażenie. Także pierwsze powinny być już za jakieś dwadzieścia minut. No właśnie, a ja Yy, to znaczy tato nie lubi naleśników.
Oh no!
Jak to nie lubi? Przecież wsuwa po dziesięć naraz. Ale mówił mi, że dzisiaj to zjadłby takiego soczystego burgera. Burgera mówisz? Hmm, no w sumie to to jest myśl. Tacie po burgerze zawsze poprawia się humor. Masz rację, jadę po tego burgera. Zawsze warto spróbować. Może jak raz przestanie się dąsać i wszystko w domu wróci do normy. Ale właśnie... Tak? To może ja też bym dostał burgera za podsunięcie ci takiego wspaniałego pomysłu? No dobra, tobie też kupię. No i gitara, jestem genialny. Załatwiłem, kle-kle. Zaraz będzie dostawa pyszniutkich burgerków.
No właśnie widziałem, że mama gdzieś pojechała. To ci się udało.
Jestem genialny, kle-kle.
Nie, nie, to ja jestem genialny.
Tak? A kto wymyślił super plan na zdobycie burgerów?
No ja też o tym myślałem, ale nie chciałem mówić, żeby dać ci szansę.
Tak, a na co?
No żebyś mógł sam wpaść na ten super pomysł.
Ta, terefere, bo już ci wierzę.
No dobra, czekaj. Może czekając na mamę, zagramy w jakąś grę na komórce.
Super pomysł, Klekle. A gdzie masz telefon?
No właśnie, i tu się chyba pojawia problem, bo mój telefon się właśnie ładuje.
Ty, patrz! Telefon mamy leży na stole. Może sobie pożyczymy, Klekle.
Kto pierwszy zaczyna?
O, ty!
O nie!
Oh no!
O nie! Kompletnie rozbity!
No to masz przechlapane, Klekle.
Ja? A kto się ze mną szarpał o telefon? Nie mogłeś mi ustąpić? Patrz, co narobiłeś!
Nie zwalaj winy na mnie, Klekle. To był twój pomysł.
Powiem mamie, że to ty zrobiłeś.
A ja powiem, że ty i powiem jeszcze, że udawałeś focha, żeby wyłudzać jedzenie, Klekle.
No dobra, dobra, co się tak denerwujesz? Ustalmy, że razem popsuliśmy ten telefon. Teraz to lepiej wymyślmy, jak się z tego wyplątać, bo jak się mama dowie, to będziemy mieli przechlapane.
Dowie się na pewno, Klekle, przecież będzie go szukać.
Wiem! Zrzućmy winę na inne swojaki. Powiemy, że widzieliśmy, jak Wiola go rzuciła ogonem.
Świetna myśl! Tak zróbmy, Klekle.
Dobrze, to odłóżmy telefon na stole i zobaczymy, co się wydarzy.
A wy dalej na kanapie?
Cześć! Czekamy na ciebie. Może ci pomóc z zakupami?
A co, ty taki miły się zrobiłeś? Już się nie gniewasz? Wiem, pewnie Bolek ci powiedział o burgerach i pewnie się doczekać nie możesz. Już ja cię znam.
Eee, no, no tak, no trochę głodny jestem.
Zaraz wam podgrzeję. Y, tylko wzięłam burgery klasyczne, bo y, nie zapytałam was wcześniej, a zapomniałam telefonu. O, tutaj jest. O matko, a co się z nim stało? Dlaczego jest cały potłuczony?
Eee, potłuczony? Nie mamy z Bolkiem pojęcia.
Nie macie pojęcia? Godzinę temu rozmawiałam z mamusią i był cały.
Eee, my nic nie wiemy.
Przecież siedzicie tu przez cały czas. To wasza sprawka.
Eee, e, przypomniałem sobie, że tu była Wiola i chodziła po stole. Prawda, Bolek?
Yy, yy, tak, tak. Pewnie strąciła ogonem. Wiesz, jaka jest niezdarna. Łazi, łazi, zawsze coś popsuje, kle, kle. A to bardzo ciekawe, bo wiewiórki zazwyczaj są sprytne i nic ogonami nie strącają. Yy, yy, widocznie są wyjątki, kle, kle. No to teraz ja wam coś powiem. Wioli od rana nie ma w domu i wróci dopiero wieczorem.
A skąd o tym wiesz?
Bo z nią rozmawiałam. Pojechała w jedno miejsce załatwić sprawę dla mnie. Więc to nie Wiola, tylko wy dwaj. Nie mogliście jej widzieć na stole.
No to się wkopaliśmy.
I to bardzo. Ponawiam moje pytanie. Dlaczego ten telefon jest potłuczony?
To wina Bolka! Szarpał się ze mną.
Nieprawda! To on wymyślił, że kto pierwszy weźmie telefon, ten zaczyna pierwszy grać. Kle, kle.
Zdrajca i tyle.
To ja mam wyrzuty sumienia, że popsułam ci spodnie. Od rana zastanawiam się, jakby ci tu poprawić humor, a ty psujesz mój telefon i jeszcze zrzucasz winę na kogoś innego?
No jejku, no tak wyszło przez przypadek. Dasz mi tego burgera, bo głodny jestem?
O nie, nic nie dostaniesz. Burgery będą dla mnie i dla dziewczynek. A ty idź smażyć naleśniki. Aha, i jeszcze zapłacisz za naprawę telefonu, także pożegnaj się z kieszonkowym.
O nie!
To już wszystko na dziś. Jeżeli takie komediowe odcinki Wam się podobają, to koniecznie zostawiajcie dla nas łapki w górę i oczywiście subskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić nowości. A my mamy jeszcze pozdrowienia. Dla Julki Platy, Nadii, Ajszy z kanału Aisza Kumar, Marcela z Krotoszyna oraz Amelki i Marcysi. Pozdrawiamy Was serdecznie i dziękujemy, że oglądacie nasz kanał. Pa, pa!